Case Drop EU. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop EU.
Siemanko, z tej strony pRedator, a dzisiaj jesteśmy na stronce Case Drop. W dzisiejszym odcineczku spróbujemy zrobić sobie karambita Autotronika. A jeśli wejdziecie sobie w pierwszy link w opisie, praktycznie za darmo możecie sobie otworzyć taką skrzyneczkę Silver 1 za złoty 25. Zobaczymy, co by wyleciało takiemu widzowi. Lecimy sobie z taką skrzyneczką. No i wyleciałby wam umpik za 22 grosze, ale myślę, że fajny jak za darmo. No i na stronce macie też miłosny evencik, w którym do wygrania macie aż 30 tysięcy złotych. Nawet tutaj za ostatnie miejsce macie taką pompę. No i tutaj oczywiście za wyższe miejsca macie kostki, macie tutaj też top 3. Tutaj macie też takie jakby zdrapeczki, zdrapiemy sobie parę. Mamy na przykład MP9, Famasa, 5-7, no i kolejnego 5-7. Później macie tutaj też taką jakby pocztówkę, walentynkę. Dajmy sobie powiedzmy tu 2000. Klikamy odbierz własną walentynkę, wyślij walentynkę i mamy taką kapsułę za 6 ziko, więc w sumie git. No i macie tutaj też taką jakby maszynę skinów. Tutaj damy sobie 2621 serduszek, klikamy start i zobaczymy, co nam maszyna da za skina dzisiaj. Ok, mamy rewolwer za 9 ziko. No więc w sumie tak średnio, ale może być. Także na początek otworzymy sobie może skrzyneczkę Eliksir Miłości jedną za 120 zł. Zobaczymy, co nam poleci. No jakby poleciała kostka, to bym się <laughs> szczerze nie obraził. Ale mamy AK-47 Neon Rider. Zobaczymy, w jakim stanie. 204 zł, ok. Tego już sobie zostawimy, ponieważ to jest proficik. Teraz może otworzymy sobie no, z 5 skrzyneczek Walentynka za 70 zł. Lecimy sobie z tymi skrzyneczkami, zobaczymy, co nam poleci tutaj. Kręcimy, kręcimy. Ok, mamy dwa Galile. I tutaj mamy 106 zł. No, czyli w sumie też proficik. Więc przechodzimy sobie do następnych skrzyneczek. Może jeszcze otworzymy sobie jedną skrzyneczkę letnia 33% profit. Chociaż może trzy skrzyneczki za 130 zł. Fajnie było, jakby poleciało oczywiście trzy czerwone skinki. A mamy dwie AWP-ki, naruszenie kwarantanny, więc w sumie git. 240 zł, wydaliśmy 130. <clears throat> Więc i tak w sumie na proficik zostało nam jeszcze 327 zł. Sobie może pójdźmy na jedną skrzyneczkę 50% knife.
Za 167 zł. Walnijmy sobie taką jedną. Zobaczymy, czy nam koska poleci. To w sumie 50%, więc powinna wypaść. Ok, mamy kostkę, Gut Knife'a. Za 271 zł. Zostało nam jeszcze 159 zł. Także otwórzmy sobie może jeszcze skrzyneczkę cover. Otwórzmy sobie może 4. Ok, 140 zł. Zobaczymy, co nam tutaj w coverciku poleci. Lecimy sobie z tą skrzyneczką. No i w sumie tak średnio, chociaż zależy, jakie wstany. 166 zł, czyli no nawet covercik dał nam proficik. Teraz sobie pójdziemy na upgrader, no i spróbujemy zrobić sobie tego karambicika. Te tańsze skinki może walniemy sobie na raz 10. No taką memeczkę Desert Strike, lewa strona bez żadnych modów. No spaliło niestety, spaliło, szkoda, że spaliło. Teraz polećmy teraz te sobie dwa 5-7, jedną petkę. O, też zaryzykujmy na raz 10 na takiego digielka. Polećmy lewa z fastem. No też spaliło niestety. Polećmy sobie może teraz tą kapsułę, rewolwer i AWP na raz 2 na MP7 Fade. Prawa strona z fast modem. Siedzi nam MP7, więc git. Teraz walnimy może Sayexa i MP7. A zaryzykujmy jeszcze ostatni taki upgrade'ik ryzykowny na AWP Hyperbestia. Lewa strona z fast modem. Ok, siedzi nam AWP, proszę Państwa, na razy 5. Factory New, więc bardzo fajnie. Spróbujmy może M i MP7 na razy 2, na AK-47 Redline, prawa strona z fastem. No wszystko jak na razie siada, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. Możliwe, że uda nam się zrobić tego karambicika. Teraz polećmy sobie może na półtora, ale też dwa skinki na M41S Masterpiece. Lewa strona z fast modem. Ale że tutaj nam spaliło na półtora, to nie fajnie, nie fajnie. Sprawdźmy, ile mamy w ogóle w ekwipunku. 1200 zł, ok, czyli zrobiliśmy tak jakby podwójny proficik. Walnijmy sobie może emeczkę na razy 2. Na takiego, chociaż nie, może na emeczkę. Cyberbezpieczeństwo, prawa strona z fastem. Ok, siedzi nam emeczka, więc bardzo fajnie. Teraz sobie może polećmy AWP i emeczkę. Na razy półtora, na Nawaje Tainted. Lewa strona z fastem. Ok, siedzi nam. Ok, a więc teraz może sobie polećmy jeszcze AWP na razy 2. Na AK-47 Legion of Anubis. Dajmy lewą stronę z Crazy Modem. Zobaczymy, czy nam to siądzie. Kręcimy, kręcimy. Oczywiście oby siadło. No spaliło niestety, spaliło.
Mamy teraz jakieś no 1172 zł, więc no już w sumie możemy walnąć sobie ten upgrade'ik na tego karambicika. To teraz musimy go tutaj poszukać. On był w Factory New za jakieś około 3000. Jeszcze dalej w sumie musimy polecieć. Tutaj gdzieś powinien być. Ok, jest. 2900, 35% szans. Dokładamy dwie dyszki. Prawa strona z fastmodem. Zamykam oczy, oby to siadło. No i niestety nam, widzowie, spaliło. I zostało nam 6 zł, a więc do następnego odcineczka. Siemano.